Hej, siema wszystkim, ja jestem Bongo, a to jest już chyba ósmy odcinek yy, Mass Effect dwa. A ja, jak mówiłem, pójdziemy dzisiaj po doktorka, teraz po, porozmawiamy z nimi.
Kazałem ci się stąd wynosić. Przez zarazę cały obszar objęto kwarantanną. Nikt nie wejdzie!
Jestem człowiekiem, ty ośle. Ludzie nie chorują. Pozwól mi zabrać moje rzeczy, zanim szabrownicy się do nich dobiorą.
Ta choroba atakuje wszystkie inne rasy. Nie będziemy ryzykować. Nikt nie wchodzi, dopóki zaraza się nie skończy.
W slumsach mieszka pewien salarianin, niejaki Mordin Solus. Muszę go tam znaleźć.
Doktor, ten szaleniec kilka miesięcy temu otworzył w dzielnicy klinikę. Błękitnym słońcom zrzedły miny, kiedy się wprowadził. Podobno Mordin próbuje zwalczyć zarazę. Życzę mu powodzenia, ale ten obszar pozostanie zamknięty. Mamy rozkaz czekać, aż zaraza albo błękitne słońca wszystkich zabiją, a potem wejść i posprzątać.
Słuchaj, będziecie tu siedzieć do końca kwarantanny. To się może ciągnąć tygodniami. Ten problem trzeba jak najszybciej rozwiązać. Tym się zajmuję. Rozwiązywaniem problemów. Wpuść mnie, a doprowadzę tę dzielnicę do porządku.
Jeśli uważasz, że coś poradzisz, proszę bardzo. Kwarantanna jest głównie po to, żeby nie wypuszczać zarażonych. Dam znać przez radio, że wchodzisz.
Zaraz. Mnie zatrzymujesz, a ich nie? Ty sukinsynu.
Pani nie ma granatnika. Żegnam.
<laughs> Ten tekst jest dobry.
Na szczęście ludzie są odporni na tę zarazę.
Naprawdę, ten tekst był dobry. Pani nie ma granatnika, żegnam. O, jest dobra. Kogo by tu wziąć? Wezmę Mirandę i Zaida. To jest... Jacoba jakoś nie używałem nigdy. Mu dodamy... Tak. Ja nic nie mogę, dobra. <clears throat> Wyjdź, jeszcze nie mam tej fajnej snajperki. Nie pamiętam, kiedy ją dostanę. Eee, schowaj to.
To już wszyscy.
Co? Ja do niczego jeszcze nie strzelam. Z tego co pamiętam, ta misja była na moim kanale. Znaczy z tego co pamiętam, już była na moim kanale. Zamknij się, Saba. Była na moim kanale. <clears throat>
Strzelać. Wolno im wejść.
Nie było tam tylko, że bez mojego komentarza, tak wtedy dopiero zaczynałem. Nie miałem jakiegoś tam mikrofonu nawet chyba żadnego. On cię zabił.
Nie da się. A ciebie się da?
Powodzenia. Błękitne słońca i worcze strzelają do wszystkiego, co się rusza.
I... <clears throat> Eee, nie pamiętam, broń. Dobra. Ta broń ostatnia. Weźmy sobie, spróbujmy snajperkę dać na tę broń. Dobra. Dobra, ich tak pozabijam. Aha, zapomniałem. To jest żałosne, że on nie wstał.
Nieźle!
Zaraz <clears throat> sobie ammo pozbieramy.
Walka z zarazą w najprostszym wydaniu. Zgromadzić zwłoki na ulicy i spalić.
W tamtą stronę. A, nie ma. Nic. Może mi troszkę ciąć. Ups. Fuck. Eee, ponieważ, gdyż dlatego, że mam włączonego Gamebustera. On mnie trochę wkurza, jednak on mi nie przyspiesza tych gier. A to jest zdeczka denerwująca. Powinien przyspieszać, nie przyspiesza. Dobra, nieważne. E, pamiętam, pierwszy raz przechodziłem tą grę bez myszki. Ups. Miałem tylko touchpada w laptopie. I tak jakoś <clears throat> ledwo sobie radziłem w ogóle z tym hakowaniem. Było takie troszkę...
Próbował wydrapać otwór w ścianie. Ja pewnie też bym to zrobił.
Gdzie? Której? W tej nie, w tej nie. W tej nie. Gdzie niby? Żal. Dobra, teraz troszkę słuchania będzie. <clears throat>
Powiedzieli, że jesteśmy zarażeni. Idioci nie odróżniają zarazy od zwykłego kaszlu. Możemy tylko siedzieć i czekać, aż zmądrzeją. Na szczęście mamy delikat. Minęły dwa dni. Nikt nie przyszedł do nas zajrzeć. Nie sądziłem, że błękitne słońca odwrócą się ode mnie. Dawniej przynależność do tej grupy coś znaczyła. Jak się stąd wydostanę, zapłacą mi za to.
Jeszcze jedno. No i dobra, to wszystko. Wow, wow, mieszka. Nie wariuj. Hmm. Źle troszkę to zrobiłeś, ale dobra. Tutaj nic, nic nie ma? Nie, szkoda. To z nim pogadamy.
Człowiek. Mogłem się domyślić. Nie dość, że zaraziliście nas tym paskudztwem, to nawet nie poczekacie, aż umrę, żeby rozkraść mój dobytek. Zero przyzwoitości.
Mogę coś dla ciebie zrobić?
Odejdź ode mnie, człowieku. Twoja rasa dość już zrobiła. To sprawka waszej zarazy. Twoja udawana litość jest ostateczną zniewagą.
Ta zaraza nie jest dziełem ludzi.
Kłamstwa płyną z twoich ust, jak krew z moich wrzodów. Dowody widać gołym okiem. Twój gatunek jako jedyny nie poddaje się wirusowi. Wyjdź, przeklęci worcze.
Szukam Mordina Solusa.
Ludzie szukający miłośnika ludzi. Mam nadzieję, że worcze spalą Mordina i jego klinikę na popiół. Mam nadzieję, że...
Trzymaj się. To cię nie wyleczy z zarazy, ale może trochę pomóc.
O, <clears throat> poczęstowaliśmy go dawką Mediżelu.
Po, pomogłeś mi. Czemu?
Po to tu jestem. Nie wiem, czy znajdę lek na tę zarazę, ale postaram się.
Twoje słowa brzmią szczerze. Może to przez gorączkę, ale Co mam do stracenia? Co chcesz wiedzieć?
Kiedy znajdę Mordina, powiem mu o tobie. Jeśli ma lekarstwo, dopilnuję, żeby ktoś ci je dostarczył.
Dziękuję. Zostało mi niewiele czasu, ale dałeś mi iskierkę nadziei, która rozświetli mrok moich ostatnich chwil. Nie chcę umierać. Nieważne jak jest Mordin, zaryzykuję, jeśli tu dotrze.
Skąd u ciebie ta pewność, że epidemia to robota ludzi?
Ta zaraza jest zbyt silna, żeby była dziełem natury. Przenosi się drogą powietrzną, zaraża różne gatunki i jest niemal stuprocentowo śmiertelna. Musiała powstać w laboratorium. Ponieważ oszczędza wyłącznie ludzi, wniosek może być tylko jeden.
Worcze są odporni na zarazę. A jeśli to oni wypuścili wirusa, żeby przejąć dzień?
Worcze są odporni na choroby. Zaraza stworzona przez ludzi nie zrobi im krzywdy. Ale jeśli worcze stworzyli zarazę, czemu nie dotyka ludzi? Poza tym worcze są zbyt głupi, żeby stworzyć takiego wirusa. To padlinożercy. Wybacz, człowieku. Możesz zaprzeczać, ale wszystkie dowody wskazują na twój gatunek.
Szukam Mordina Solusa.
Ma klinikę w głębi dzielnicy. Przyjmuje uchodźców. Pomaga zarażonym. Wcześniej bałem się do niego iść. Jest niebezpieczny, ale może mógłby mi pomóc.
Mówiłeś wcześniej o worczach.
Przed kwarantanną w dzielnicy rządziły błękitne słońca. Gdy przetrzebiła je zaraza, pojawili się worcze. Błękitne słońca bronią swojego terenu, ale zaraza się roznosi i w końcu worcze je pokonają.
Dobra.
Pójdę już.
Żegnaj.
No to na tyle, więcej z nim gadać się tam nie ma co. Co? Tam, dobra. Mam wrażenie, czy gadu gadu nie wyłączyłem. Hmm. Nie wiem. Co to? Mm. Dobra. A, dobra, pamiętam. Save. Twórz rejestry.
Dziś rano przyszły błękitne słońca i zrobiły coś z cieniami.
Coś otworzyć. Może przypalę. Mówili, że próbują powstrzymać rozwój zarazy. Ale ja nie jestem zarażony. Cholerni turianie. To pewnie próba wymuszenia haraczu. Otrzymają mnie dzień albo dwa i pozwolą wyjść, jeśli zapłacę.
<clears throat> Widzimy tutaj strasznie dużo osób mm, umiera. Chodź. Jezu, headshota dostał i żyje. O, tam jest. Kocham snajperem być w tej grze. Hmm. Cholera, jak mógłbym nie trafić? Ja pierniczę, człowieku. Hmm. No, jakby mi powiedzieli, że on to przeżył. Dobra. Będę ich zabijał na odległość. Ja wszyscy. Tutaj macie, o, tutaj w tym miejscu znacznik taki. Ja tu sprawdzam zawsze, czy nie ma już żadnych wrogów. I tutaj był jeden trup, to on pewnie coś zostawił. Tak, zgadłem. Ta broń jest lepsza na krótki dystans. No. Dobra, pójdziemy tu, nie pamiętam co to było. Sobie otworzymy. Yy... Dobra, co tu? No. O.
Bogu dzięki. Jesteś człowiekiem.
Kiedy zobaczyliśmy otwarte drzwi, myśleliśmy, że Turianie nas znaleźli.
Wow, wow, wow. Zaraz z wami pogadam, tylko was okradnę trochę.
Dobra. Nie pamiętam ich.
Wybuchu zarazy ścigają nas błękitne słońca. Zabili tylu ludzi, co ta choroba.
Czemu błękitne słońca was ścigają?
Nie zrobiliśmy nic złego. Praktycznie wszystkie inne rasy w dzielnicy chcą naszej śmierci.
Obwiniają nas za tę zarazę. Ludzie nie chorują, a żadnego innego dowodu im nie trzeba. Bóg wie, ilu z nas już zabili.
Powinni pilnować worczów, nie nas. Od wybuchu zarazy stopniowo przejmują teren błękitnych słońc.
Powiedziałaś, że worcze pojawili się po wybuchu zarazy.
Zaraz po objęciu dzielnicy kwarantanną. Worcze są odporni, więc nie chorują.
Nie wiem, skąd się wzięli. Nigdy nie było tu zbyt wielu worczów. Wszystko to wyglądało na zaplanowane.
Tyle, że nikt nie wierzy, że worcze są zdolni stworzyć takiego wirusa. Błękitne słońca potrzebują innego kozła ofiarnego. Na przykład nas.
Powiedziałaś, że worcze przejmują teren błękitnych słońc?
Próbują. Błękitne słońca łatwo się nie poddadzą. Zaraza ich osłabiła, ale mają wystarczającą siłę ognia, żeby utrzymać część terenu. Turianie są w odwrocie. Im dalej w głąb dzielnicy, tym więcej zobaczysz worczów. Chyba że oni pierwsi zobaczą ciebie.
Opowiedz mi o błękitnych słońcach.
To gang najemników. Głównie Turian. Dawniej rządzili w tej dzielnicy. Na ogół utrzymywali ład i równowagę.
Dopóki dostawali pieniądze za ochronę, wszystko było w porządku. Stawki były rozsądne. A przynajmniej jak na Omegę.
I wtedy wybuchła ta przeklęta zaraza. Wszyscy zaczęli umierać. Pojawili się worcze, błękitne słońca stracili kontrolę, a cała dzielnica stała się strefą wojny.
Szukam Mordina Solusa.
A, tak. Jego. Ma klinikę na drugim końcu dzielnicy.
Podobno przyjmuje uchodźców. Próbuje pomagać ofiarom zarazy. Chroni ich przed błękitnymi słońcami i worczami.
Akurat. Lekarz z wojskowymi mechami pomagający ludziom za darmo. Na Omedze. Dorośli.
Nie przepadacie za doktorem i jego kliniką.
Worcze próbowali się tam wedrzeć. Wykosił ich bez wahania. Pach, pach, pach. Nawet nie skorzystał z mechów.
Wtedy błękitne słońca dowiedziały się, że daje schronienie ludziom i chciały spalić klinikę. Ich też zabił. Potem wszedł do środka i wrócił do pracy. Jest wyprany z uczuć. Pewnie był w salariańskich oddziałach specjalnych.
Nie możecie tkwić w tym mieszkaniu. Jeśli dotrzecie do Mordina, może przynajmniej dożyjecie końca kwarantanny.
Oszalałeś? Nie mamy szans. Na ulicach roi się od błękitnych słońc i worczów. Nie mamy nawet pistoletu.
Poza tym nie będę ryzykował życiem z powodu plotki, że jakiś salarianin da mi schronienie.
Wiem, że się boicie, ale klinika Mordina jest waszą jedyną nadzieją. Ja będę walczyć z błękitnymi słońcami i worczami, więc nie mogę was zabrać ze sobą. Ale obiecuję, zrobię co w mojej mocy, żebyście mogli bezpiecznie pójść moim śladem. To ryzykowne, ale inaczej nie macie szans.
Dobra, masz rację. Nie mamy szans, jeśli tu zostaniemy. Musimy spróbować. Poczekamy chwilę, aż oczyścisz drogę. I ruszymy do kliniki Mordina. Jeśli nam się poszczęści, spotkamy się tam.
No. Ja ty, ty, tutaj pierwszy raz wszedłem. A. Eee, wolno. Co mnie to kuźwa obchodzi? Weźmy sobie ammo. Tutaj mamy zmodyfikowanie do strzelby.
To może być przydatne.
No sobie to wykorzystamy. Później.
Zauważono
Nie zauważyłem.
nas.
Dobra. Trzeba się z...
Załatwię to.
Przeżył to? Skoro tak uważasz. Wow.
Straciłem tarczę.
No. Weź mi kili nie zdejmuj. Nie snajperką. Dobra. Fajnie, bo zaznacza te cele. Mi się to... O, tam nie. Wszyscy... Gdzie jeszcze tam? Kroganin, ta? No dawaj, gin małpo. Muszę amu znaleźć. Jeszcze jeden kroganin. Ja pierniczę, dobra, zmienił sobie broń. Nie na tą, tylko... No. Na tą.
Próbuj męskiej broni.
Dobra.
Eee, tam jeszcze jeden? Dobra.
Chyba weszliśmy na terytorium Worczów.
Błękitne słońca oddały spory kawał terenu.
Może tak być.
Bardzo mi się to podoba.
<laughs> Ale głowy sobie nie dam uciąć. O, pierwiastek zero.
Hej, hej, zjeżdżaj, byliśmy tu pierwsi.
A, tutaj to będzie fajne. E... O, masz. <clears throat>
Hej, nie słyszysz? My to znaleźliśmy, to nasze.
Daj spokój. Same śmieci. Ten lokal jest jeszcze gorszy niż poprzedni.
Co robicie w tym mieszkaniu? To wy zabiliście tego Turianina?
Co, tego tam na podłodze? Nie, to dzieło zarazy. My tylko inwentaryzujemy jego dobytek.
Okradacie umarłych. Bardzo nisko upadliście.
O co się rozchodzi? Przecież nie będą tęsknić za tymi gratami. Wykazujemy się przedsiębiorczością. Zaraza nie dotyka ludzi, więc możemy się obłowić.
Poza tym, jeśli my tego nie zabierzemy, zrobią to worcze albo błękitne słońca. Lepiej my niż oni, co nie?
Dość tego szabru.
Bo co? Zastrzelisz nas?
Zdarzało mi się zabijać z błahszych powodów.
Eee, on nie żartuje.
Zaraz, chwileczkę. Po co od razu strzelać? Przestańmy, okej? Chcieliśmy szybko napełnić kieszeni. Nie warto za to ginąć. Już nie będziemy, serio. Przysięgam.
Znasz salarianina Mordina Solusa?
Tak, znam go. Ma klinikę za rogiem. Jeśli tam idziesz, weź zapas amunicji. W okolicy roi się od błękitnych słońc i worczów.
Co jeszcze możesz powiedzieć o zarazie?
Nie wiem. Zaczęła się z tydzień temu. Obcy zaczęli padać jak muchy. Potem dzielnicę objęto kwarantanną.
Stwierdziliśmy, że musimy o siebie zadbać. Zaczęliśmy przetrząsać mieszkania i zabierać, co tylko dało się wynieść.
Wtedy myśleliśmy, że to świetny pomysł. Nie przemyśleliśmy sprawy do końca.
Co wiesz o worczach?
Błękitne słońca ich powstrzymywały, ale teraz złapały zarazę, a worcze próbują przejąć dzielnicę. Nie wiadomo, kto będzie górą. My wolimy się od tego trzymać z daleka.
Powiedz mi wszystko, co wiesz o Mordinie Solusie.
To wariat. Opatrzy ci postrzał za darmo, a potem cię spierze i wyrzuci na zbity pysk, jak będziesz chciał podprowadzić jakieś prochy.
Powiedz szczerze, należało ci się.
On nie może być lekarzem. Żaden lekarz nie załatwiłby w ten sposób oddziału błękitnych słońc.
Wiem tylko, że w jego klinice lepiej nie podskakiwać.
Ta dzielnica jest w rękach Błękitnych Słońc, zgadza się?
Dawniej tak było. Póki zaraza nie zabiła połowy z nich. Już niedługo worcze ich wykończą. Trochę mi ich szkoda. Błękitne słońca miały wszystko na oku. Na ogół utrzymywały porządek w dzielnicy.
Musimy iść.
Jasne, zostaniemy tu jakiś czas. Odpoczniemy trochę.
Nie przejmuj się, przekonałeś nas.
No, mamy trochę do egoizmu, ale jednak do prawości też.
Niczego nie ukradniemy.
Dobrze postąpiliśmy według mnie, tylko trochę takim chamskim sposobem. Nie pozwolę, żeby nikt kogoś... Znaczy nie pozwolę, żeby się okradla, okradali. To nie jest fajne. Amo troszkę pozbieramy. Weźmy tutaj snajperkę. Co już? Pierniczy, mały magazynek. E, tu nic nie ma, a my mamy iść tam, tu coś jest? Nie, nie ma. Dobra, schowajmy broń. Tam zaraz, tu też nic nie ma, dobra. W sumie możemy iść do przodu. F pięć. Nie pamiętam, co tu jest. A nie, to klinika tutaj już jest. E, dobra.
Wrogów już nie ma.
Żadnych numerów w klinice. Chyba że chcecie mieć do czynienia z
Oj, teraz będzie dużo gadania.
Dobry wybór.
Mordin jest gdzieś tutaj, porozmawiaj z nim.
Przepraszam, nie mam czasu na Poszukaj Mordina.
O, dobra, to mi na razie to niepotrzebne. To jest fajny patent, patrz, podchodzę. Patrzcie. No, czekaj chwilę. O, coś takiego, podchodzę i moje badania wszystkie są pokazane. No wiadomo, jak gram na niskich teksturach, to trochę w nie wchodzę. Tutaj.
Mordin uratował mi życie. Wiele mu za...
Profesorze, kończy się cypoksydyna.
Użyj malanaryny. Mamy jej pod dostatkiem. Prawie tak samo dobra. Chyba tak.
Dobra, podprowadzimy mu trochę rzeczy.
Trudno ją znaleźć. Przyroda w masowej Produkcji. A może heplakor? Zbyt niestabilny. Niejednoznaczne wyniki. Lepszy demozan. Nie. Demozan toksyczny dla ludzi. Odpada. Nie wchodzi w grę.
Ja tutaj zaraz sko- tak, skończę odcinek, z nim pogadamy sobie w następnym. E, bo teraz już muszę kończyć, za bardzo czasu już nie mam. Także dzięki, że obejrzeliście, skomentujcie, oceńcie filmik, jeśli wam się podobał. No i to na tyle. Do następnego razu. Hej!